Piotrek zepsuł telewizor.
Jak zepsuł telewizor?
No
Tadziu, zostań, zostań z Wojtusiem, ja zobaczę.
Państwowości. Jak długo można czekać na otrzeźwienie? Jak długo ręka wyciągnięta do zgody ma się spotykać z zaciśniętą pięścią?
Na co będzie z telerankiem?
Teleranka nie będzie.
Mówię to
Ale dlaczego?
Bo dzisiaj są chrzciny. No już wychodzimy, Beatko. Raz, dwa, trzy.
Ale miałam zobaczyć i obejrzeć.
Telewizor się zepsuł. Tylko nic nie mów moim dzieciom o stanie wojennym.
To nic nie wiedzą?
Jeszcze nie.
Jak to? Co to nie powiedziałaś im?
No sam ksiądz powiedział, że jak się dowiedzą, to wyjadą.
Przecież muszą wiedzieć, wojna jest.
Wojna wojną, ale chrzciny i pojednanie moich dzieci to najważniejsze dla Boga.
Niechaj diabli wezmą naszego ojca, który porzucił mamę i szlaja się po Ameryce. Amen.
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 Ej, co ty robisz? O!
Ładny widok.
O.
A pan? Skąd jest?
Z Chrzanowa. Koło Krakowa.
Kraków. Piękny.
Tak. Cholera jasna! Stój! Gdzie? Stój! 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 Stój!
Zobaczysz, Teresko. Tolo! Tolo! Uspokój się! Nie widzisz, że jest włączony? Zobacz.
No, wtyczki nie ma.
Piotruś, kto zepsuł telewizor?
Co Piotruś? Co Piotruś? Może Tolo? Chodź, Piotruś.
Be Beatka powiedziała wcześniej, że to Piotruś zepsuł telewizor.
Piotrek, ty zepsułeś telewizor? Powiedz prawdę. Czemu go oskarżasz?
A kto jak nie on zepsuł telewizor?
Tadeusz!
Jak...
No dobrze, dobrze, spokojnie.
Widziałeś, kto to zrobił? No to powiedz.
Babcia!
Piotrek! Piotrek! Gdzie podziałeś wtyczkę? Chodź tutaj!
No tak.
No, no, no! Zabij to!
Masz! Proszę, trzymaj to. Rżnij komunistę, proszę bardzo. Rżnij komunistę! Rżnij tutaj, proszę!
Odechce ci się antypaństwowych demonstracji!
Zostawcie go! Puszczaj mnie, no!
Co? Co się tu dzieje?
Chrzciny mamy.
Jakie kurwa chrzciny?
Chodź, Beata, Piotrek!
Stan wojenny jest!
Ale tu jest spokój, sam pan widzi.
Stan wojenny? Jak, jaki stan wojenny? Oficerze!
To mówiłem wam, cały dzień wojna jest.
Kurwa, co tu się dzieje?
O, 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 kapitanie, oni nic nie wiedzą.
Od rana w całym kraju jest stan wojenny, a mama o wszystkim wiedziała.
Tak, ale chciałam wam powiedzieć po chrzcinach.
Okłamałaś nas?
Jak mogłaś, mamo?
Szalałaś? Ja mam dosyć, ja się wyprowadzam.
A ty? Przecież jesteś dobrym człowiekiem. Widzę to. To co? Podrzucisz nas do kościoła?